Pierwszy list do Koryntian jedenaście dwadzieścia sześć. I gdyż ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana do czasu Jego przyjścia. Nie wiem, jak bardzo jesteś w stanie sobie uświadomić. Myśmy przywykli do tego, że Jezus umarł za nasze grzechy. Nasze grzechy. To, co się wydarzyło na krzyżu, ważną rzeczą jest, żeby sobie uświadomić szczególnie dzisiaj, Jezus umarł za każdy grzech na świecie. Bo my nawróceni, narodzeni na nowo, zupełnie słusznie, w pierwszym odruchu przyjmujemy, uratował mnie. I tak jak śpiewamy, wielbimy. Ale istotną rzeczą jest w kontekście wszystkiego. Tam na krzyżu rozegrała się batalia, wojna z każdym grzechem. Dlatego Paweł przypomina po tym, co mu Jezus objawił i pokazał. Ja wierzę, że został pochwycony z ciałem i stanął twarzą w twarz z Jezusem. Jezus mu po prostu wlał całą prawdę. I każdy z nas, kto zna ten fragment w całości, Jezusa nie było przy ostatniej wieczerzy. Ja nie wiem, gdzie był w czasie ukrzyżowania. Natomiast jak poczytacie jego listy, jest niemożliwe, żeby ktoś mu to wszystko opowiedział z człowieka i on by przekazywał. On dostał to od Jezusa. I to, co nam mówi, i że ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana do czasu Jego przyjścia, ma większe jeszcze znaczenie dziś niż kiedykolwiek. Jeszcze raz, tam na krzyżu rozegrała się batalia z każdym grzechem. To, co przeżywamy, to jest próba triumfu grzechu. Grzech chce sparaliżować na świecie każdego. Gdzie jest grzech? Tam, gdzie nie ma Boga. Albo świat by chciał widzieć, że nie ma Boga. Chciałbym powiedzieć wszystkim moim braciom Ukraińcom i całemu światu, Bóg nie zapomniał o Ukrainie. Może światu się wydawać i wszystkim Ukraińcom słusznie, tak jak ich prezydent mówi. Możecie mieć żal w sercu, ale ja chcę wam dzisiaj powiedzieć i nam wszystkim, którzy to słuchamy, Bóg nie zapomniał o Ukrainie. Tam na krzyżu rozegrała się sprawa Ukrainy.
Tam się rozegrała każda sprawa. Moja osobista. I, i to, co widzimy w świecie. I jeżeli przejdziemy do Psalmu sześćdziesiątego dziewiątego, osiemnasty werset, brzmi to tak. Nie zakrywaj oblicza przed swym sługą. Jestem w niedoli. Pośpiesz mi z odpowiedzią. Zbliż się do mej duszy, odkup ją. Wykup mnie przez wzgląd na mych wrogów. Ty znasz moją zniewagę, mój wstyd i złą sławę. Masz przed sobą wszystkich moich dręczycieli. Zniewaga złamała mi serce. Jestem chory. Oczekiwałem współczucia, lecz go nie było. I pocieszycieli, ale nie znalazłem. W łaknieniu podali mi truciznę, a w pragnieniu napoili octem. I pokażę wam, czego jest to proroctwo. Czyje są to słowa. Następnie Jezus świadomy, Ewangelia Jana, że się już wszystko wykonało, powiedział, chcę pić. I tak wypełniły się słowa Pisma. Tamte. To były Jego słowa. On poczuł całą chorobę twoją i całego świata, a dzisiaj całej Ukrainy. Opuszczenie, poczucie lęku, strachu, zabrania wszystkiego, całego bólu, jaki człowiek może w swoim życiu doświadczyć. Następnie Jezus świadomy, że się już wszystko wykonało, powiedział, chcę pić. I tak wypełniły się słowa Pisma. Stało tam zaś naczynie pełne winnego octu. Owinęli zatem hizop gąbką nas- nasączoną winnym octem i podali mu do ust. A gdy Jezus spróbował octu, powiedział, wykonało się, po czym skłonił głowę i oddał ducha. Dwa ustanowienia, które zostawił Jezus. Chrzest i Wieczerza Pańska. Można by powiedzieć dwa główne filary dla nas chrześcijan. Wieczerza Pańska i to, że wspominamy śmierć Jezusa i mam, mam, mam nadzieję, wierzę w to, że nie, nie wierzysz w to nie ku temu, żeby Jezusowi współczuć. Jezus chce nam pokazać, żebyś i dać nam szansę, żebyśmy za każdym razem sobie przypominali. Tam rozwiązało się wszystko. Za każdym razem, jeżeli bierzesz chleb, pijesz jego krew, ogłaszasz zwycięstwo. To nie jest koniec, kochani. Wiecie dokładnie, jeżeli przyjdzie koniec, to my wszyscy zbawieni zostaniemy pochwyceni. Wtedy będzie straszny dzień. Faktem jest, to są dni ostatnie. Jak znamy Biblię i wiemy, co nam przepowiedziano i co Słowo mówi, tak, ale to nie jest jeszcze ten moment.
Chcę cię pocieszyć. Oni nie zdobędą Ukrainy. Naprawdę. I nie jest to moje życzenie. Mówię to z objawienia. Nie zdobędą. Ale to też nie jest jeszcze koniec. Bo zostaje Ukraina, zostaje Rosja, zostaje cały świat. I widzicie dokładnie, że cały świat jest chory. Tak jak w tym psalmie. Czuję chorobę całego świata. I do momentu, kiedy się nie wyleje cała prawda krzyża na cały świat, wtedy nie może być odrzucenia. Cała prawda wyleje się, kiedy Jezus objawi, gdzie jest prawda. Później można by powiedzieć, Bóg odsunie rękę. Chcesz, wybieraj. Ale wracając do wieczerzy, cała gorycz, niesmak. Kiedy jesteś spragniony? Kiedy można powiedzieć, chce mi się pić? Kiedy już wszystko zabrano ci i czujesz suchość, brakuje ci, masz łaknienie. Jezusowi na krzyżu w tym momencie zabrano wszystko. Godność, miejsce, obywatelstwo, społeczność z kimkolwiek. I znacie te słowa z krzyża. Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił? Dosłownie na ten moment można by powiedzieć, Ojciec się odwrócił. Jezus doświadczył kompletnego pozostawienia. I tam dlatego się wypełniło. Jeżeli my wierzymy w moc krzyża, to powinniśmy też zrozumieć, że tam cała ta sytuacja się rozegra- rozegrała. To jaka nasza rola? Bierzesz chleb, wierząc, że to ciało Jezusa, bierzesz wino, wierząc, że to jest krew nowego przymierza i ogłaszasz zwycięstwo. To jest jedyna albo najważniejsza dzisiaj twoja rola. Nad tymi, którymi pomagasz, nad, nad tymi, z którymi płaczesz, nad swoim lękiem, nad swoimi myślami, nad całą sytuacją, w jakiej się wszyscy znaleźliśmy. Im większy grzech, tym większa łaska. Jeszcze raz. Ten grzech, jaki obserwujemy, jest gigantyczny, a zarazem jest tak mało kruchy, bo za tym w zasadzie stoi jedna osoba. Jedna osoba, na którą świat patrzy, jakby znikła. Świat widzi rozwiązanie. Im większy grzech, tym większa łaska. To słowo ma moc. Ten grzech jest gigantyczny, bo globalny i doświadcza go cały świat. Więc Bóg ma zasoby łaski większe niż ten grzech. Ja chcę, żebyśmy dzisiaj z wiarą w czasie tej komunii wyznawali tą prawdę. Im większy grzech, tym większa łaska. Jezus na krzyżu pokonał tą sytuację, jaką widzimy w Ukrainie. Nie tylko w twoim życiu.
Chcę, aby to była moc i pociecha. To nie jest, kochani, koniec. Naprawdę. Amen. Panie mój Jezu, ja Ciebie wielbię i błogosławię za to, że Ty nam nie pozwalasz, abyśmy popadli w beznadzieję. Że Ty zostawiłeś nam słowo i tyle objawienia, abyśmy rozumieli czasy i pory. My ogłaszamy, że w Twoim świętym ciele jest ukojenie każdej rany. My wyznajemy, że uzdrowienie wszystkiego dokonało się w Twoim ciele. Cała złość grzechu wylała swoją moc na Tobie. Dlatego w tej komunii wyznajemy, że Ty pokocha- pokonałeś grzech, że każde łzy i cierpienie, każda rozterka, rozstanie, rozwarstwienie, zatrzymanie, jakkolwiek byśmy mogli to nazywać, się zakończyło. Cała złość grzechu świata, historii świata została pokonana tam na krzyżu. My to wyznajemy, wierząc, że to ma moc, moc Twojego krzyża. My to wyznajemy. Panie nasz, Twoja święta krew oczyściła każdy grzech. Nie ma grzechu na ziemi, którego by nie mogła pokonać. My pokrywamy krwią cały świat, nasze życie, Ukrainę i wszystkich, szczególnie tych, którzy giną, tych, którzy nigdy nie doczekają się na powrót tych, których już nie ma. Ale Panie, Ty otarłeś wszelką łzę. My ogłaszamy zwycięstwo nad tą sytuacją. Ogłaszamy zwycięstwo nad tą sytuacją. Twoja święta krew pokrywa nasze życie, świat i Ukraińców, każdego osobno i ich wszystkich. Wyznajemy to, że Twoja krew zwyciężyła zło. I wszyscy powiedzieli. Zapraszam do komunii.